W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jezu, wodo żywa, która gasi pragnienie duszy. Przychodzę do Ciebie, wiedząc, że widzisz każde drgnienie mego serca. Mój strach nie jest Ci obcy. Wiesz o wszystkim, co dzieje się w mojej głowie. Razem ze mną przeżywasz każdy stresujący dzień. Wiem, że tylko dzięki Tobie daję radę przetrwać, odnaleźć w sobie siłę na co dzień. Dziękuję Ci i błagam o dalszą opiekę. Chryste, proszę, wlej spokój w moje serce. Wiem, że są momenty, gdy pozwalam swoim emocjom wziąć nade mną kontrolę, gdy nie widzę jasno przez swoje nerwy. Wybacz, że ulegam tej słabości, że stres przysłania mi to, co najważniejsze. Potrzebuję Twojej pomocy. Zbawicielu, proszę, weź moje serce w swe zbawcze dłonie i odmień je całkowicie. Pozwól, bym nauczyła się podchodzić do wszystkiego, co się dzieje, ze zdrowym dystansem, by nie martwiły mnie drobnostki, bym nie bała się tego, co tak naprawdę mi nie grozi. Błagam, obdarz mnie jasnością umysłu, hartem ducha i odwagą, bym żyła radośnie, nie zadręczając się tym, na co nie mam wpływu. Jezu, oddaję Tobie wszystkie moje psychiczne ciężary, urazy, krzywdy i niepokoje. Wiem, że Ty jeden potrafisz uleczyć i naprawić wszystko. Proszę, niech Twoje miłosierdzie rozleje się na całą mnie i całe moje życie. Ufam Tobie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!